No i tak jak mówię, mówi, że zarabia tylko trzy tysiące złotych miesięcznie, jest na utrzymaniu rodziców i mieszka u teściów.
Jakby każdy z nas ma jakąś tam sytuację majątkową, ja nie będę tego komentował, no to, to nie jest nic złego. W, w Polsce mamy wiele rodzin wielopokoleniowych, gdzie ludzie w średnim wieku mieszkają ze swoimi teściami czy dziadkami.
Ja też jestem za tym, żeby sobie tak radzić.
Jeżeli pan redaktor chce mnie zachęcić do tego, żebym z tego kpił, to nie będę tego robił.
Nie, nie, absolutnie nie, nie kpię, tylko jeżeli człowiek chce bronić granic, a nie potrafi swojego życia trochę ogarnąć, tym bardziej jak się ma piątkę dzieci, dorosły, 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 zdrowy człowiek, czterdzieści dziewięć lat.
Eee, ważne, ważne jest, żeby żyć uczciwie. Ale dlaczego? Na jakiej podstawie pan redaktor... Na jakiej podstawie pan redaktor twierdzi, że, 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 że z faktu mieszkania w nieruchomości należącej do najbliższej rodziny, że jest coś nieogarnięte? Przeciwnie, to jest normalna sytuacja.
Sam mówi, że nie, sam mówi, że nie zarabia, że nie ma, ma tylko trzy tysiące złotych.
Źle gdyby na przykład, źle gdyby mieszkał nielegalnie w innym państwie, w nieruchomości należącej do rządu innego państwa albo na utrzymaniu był jakiegoś rządu. To byłoby coś niewłaściwego, tak? Natomiast jeżeli ktoś żyje w zgodzie ze swoją rodziną, wychowuje dzieci, działa społecznie, no jeszcze raz powiem, nic mnie z nim nie łączy, ale nie będę go krytykował za to, bo nie widzę powodu.